Siemano widzowie, witam was na moim kanale, tym razem z jak myślicie? Tak! Z Among Us! Na moim kanale. Dobra, nice, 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 nice. Zauważyliście, że ja w każdej grze mam na imię HAJFON? No tak, w sumie tak. Chyba ślepy by nie zauważył. Dobra, no to... No! Proszę nie dołączać i nie wychodzić. Błagam, impostor. Ja chcę być impostorem. Impostor, impostor, impostor. 60 FPS-ów, o. Truf mate, nie. Najgorzej. To jest mój pierwszy odcinek z Among Us właśnie na moim kanale i w ogóle nie odsuń się! Nie zbliżaj się! Odsuń się! Nie. Gdzie mam nadal? Nie. <laughs> No, super. W Electrical jest najwięcej. Super. I love... Mhm. Ciekawe! Drip. Left the game. Wszyscy wychodzą z gry. Where? Location. Dobra, oni na mnie zagłosują, widzowie. A ja głosuję na muchę, bo jest podejrzana jak ty. Slivelek jest impostorem według naszych detektywów z Malinowscy i partnerzy. No więc widzowie. Ej, co jest? Skąd on ma takiego ten lakin, takiego skina? Ale mucha mi śmierdzi. Bez... Dam, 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 dam. Czy ten gościu z mordą w gębie? Jest! <laughs> Dobra, jeden impostor mniej. Czekajcie. Kafeterion. Tylko proszę mnie nie zabijać, nie? Jest, ja gram od początku Among Usa. I jak już nikt nie grał, to ja nadal grałem. <laughs> Piękne czasy. Nie! Kiedyś umiałem zrobić.
Nie! Nie! Yes! Elektrykar? Nie, nie. Dobra, wyrzucam śmieci. Jestem clear. Oj, oj, oj. Nasz pan Fenerardio. Ciekawe, skąd ten Maryt. Dobra, ja wiem, że to jest mucha i Matryl Maryl Tryl. Ej, komar, dobrze. Nie, nie, komar, mucha i komar? Dobra. <laughs> Dobra, dawaj. Komar? No jak komar jest impostorem, no to komar, no są widzowie, nie będę ubijał bawełnę. No, a nie, ja się boję, że to mnie zaraz zabije, bo ja to jestem taki. I save kill or chills. I save komar, okej. Dobra, to był impostor na stówę. Nie! Wow. Nie spodziewałbym się. Ja mam w Shieldsach? Nawigacja. No i mi nie dadzą zrobić tasków. Jestem clear jak clear. Nie. Kto by się tego spodziewał? Dobra, założę sobie jakieś ubranko. O, nie, moje są słodkie, bo jestem słodkim bambikiem. <laughs> Taki karnawałowy misiek jestem. Nie, ja jestem karnawałowym miśkiem! O co wam chodzi, widzowie? Publicystyczny Among Us. Among Us. No nie, musimy. Gram, dopóki nie zostanę impostorem. <laughs> Oj, długo się ładuje. O, siemanko. Mucha. Yes! Tak! I'm pasta. Już jestem taki. Dzień dobry, proszę pana. Co jest, widzowie? Ja, ale S. Najbardziej S. O, i dwa, i dostałem Dwa osiągnięcia. Nice! <laughs> Oh my god, widzowie. To musi być dłuższy odcinek, bo na pewno lubicie Among Us. Znaczy nie wiem, czy lubicie, ale ja naprawdę lubię tę grę. Mega ją lubię. Jest to gra, którą gram zawsze i będę w nią grał czasami. Już nikt nie grał, tak totalnie. Nikt. Nikt. Nie znam nikogo, kto grał. To ja jeszcze grałem. <laughs> To jest śmieszne. O no, nie, crewmate. Crewmate jest, no najgorzej, nie? <laughs> Najgorzej. Crewmate, crewmate, crewmate. O, idealnie. O. No, ty szmaciksiu. Dobra, hound, hound, hound ci, hound. Dobra, hounduję cię. Nie, dlaczego mnie? Dlaczego mnie zabiłeś? <laughs> Nie byłem niewinnym maluszkiem. Where was the body? The vent. I didn't kill. Didn't kill. HAJFON, nie. On to. I'm telling the truth. Jakie to jest smutne. Aha, co jest? Nie żyje już trzech bambików. To jest mega dużo. Ej, on was mi. Ej, reaktor. Nie, no Civilik to jest podejrzany, nie? Na stówę to jest on. To jest taki podejrzany, to jest taki sus sus. To jest taki <laughs> Ale nie jest. No, z was brawru. Hound, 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 hound. Hounduję. Nie możesz zostać zbity. No nie! Ja pierdzielę! Co gość miał w łbie, żeby zabić na jego oczach? I can't live, Barker. No nie, nie, nie. Aha, ja zapomniałem, że ja mogę robić taski. <laughs> Nie! The body was in navigation. Nie, no błagam, wyrzućcie tego. Jest. Nie, nie, no nie! Nie róbcie tego! Nie wywalajcie.
Arena Stide. Arena Stide, nie wyrzucaj. Znaczy wyrzućcie go. O, nie. No i nie porywają. To nie on. Ja pierdzielę. No. Ja idę robić taski, gdzie mam? O2. CO2. Admin, admin. Aha. <laughs> Wiem, że jest ten Arystokrates i Cywilek. Cywilek. No to na stówę. No nie, no! Nie! Nie, nie. Widzowie, no tak powiem wam, że oni się serio nie domyślają. Nie. Oni są pewni, ale nie wiem, to, jak to będzie on, to... <laughs> No i muszą kogoś wyrzucić. Gościu im mówi, nie, że zabił na oczach. Nie, on kłamie, trzeba go wydupić. Ja wiem, że to jest ten Cywilek. Wiadomo, że to jest on. I ciepło olej do głowy. <laughs> O, HAJFON. I'm Polind, I'm Polind. Jestem Polindem. Wolniej się nie da. <coughs> Dobrze! Tak, cywilnego wyrzucili. Bu, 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 bu. No i jest jeszcze tylko cywilek. Aha, nie! Linebror! Lineboard! To bym się nie spodziewał.
Aha. Czemu ja nie robię zadań? Miałem wam nagrać odcinek Slap the Fly, ale mi się ciągle wyłączał. A może wam kiedyś nagram z Cadeus Fishing. Zobaczmy, ale chcę sobie kupić Contraband Police, tylko że jest w chuj drogi. Kosztuje aż 92 zł. To jest... Ale... No ile jeszcze tych tasków? Cafeteria. Mam już ten 9 osiągnięć. Ale ja tak dawno nie grałem w Among Us. Grałem tak z 2 miesiące, może... Dobra, nieważne. Dobra, wyrzućcie Lineborn. Line, błagam. Mhm, tak. No i niego trzeba. Tak. Eyes of King, Very Shields. Tak, to jest 100%. Tak, no nie, no co ty gadasz, crewmate. Nie, tak? Nie! Nie, I lies, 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 lies. O nie! <laughs> Dlaczego nie na line born? Dlaczego? A, z głupki. A tych tasków jest za dużo, no to się nie... Kabelki. A nie, my to przegramy, wiem, bo nikt nie robi zadań. Nice!
Nobody's reported. No dawaj. Wydupcie Lineborna. Lineborn. Lineborn. HAJFON. Jest, no zabij mnie, no ty kurde, no jaki kurde. I said HAJFON, can win. <laughs> Ja myślę, że to ja. Zabiłem, zabiłem Winhuaro. <laughs> Który to jest Winhoten? Nie, no nie, wiesz co mi, tego mikrotaksa? Nie, no stuwa. Yes, Jesus Christ. Jeszcze chwilę odcinka, widzowie, tak sobie do pół godzinki, no i kończymy i chyba sobie zrobię trochę przerwy od YouTubka. Ale to znaczy nie, ale będę trochę chciał sobie porzucać mniej tych odcinków, bo mam ich nie najgorzej. Zesram się, no. Przecież i tak skipniecie wołta, czy co tam zrobić. I survive. No tak, i napiszę Wamle Microtax. <laughs> Nie? Ja 100% daję, że Microtax. <laughs> Nie, no kto by się tego spodziewał? I have HAJFON Devon. Question. Where does the where? I'm begging Prime. No co oni robią? Wszyscy zagłosują na jednego engineer. Czy ta rozrywka się kiedyś skończy? No wiedziałem. Kto by się tego spodziewał? <laughs> No. Was not imposter. Ajajaj. No to jeszcze sekunda, widzowie, i kończymy odcineczek.
Bailando, bailando, dobra. Gramy, gramy bambikami, gramy, gramy z Bambi. Two impostors! Dobra, to jest raczej ostatnia greczka na tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się mega podobało, bo mi się naprawdę mega fajnie spędza czas nad graniem w Among Us. Po prostu mega lubię tę grę. Bailando. Ja się wcale tego nie spodziewałem. Że ci będą, znaczy, wiem, że możecie sobie powiedzieć, jak się, no to po co za nimi wlazłem, no. Okej. To była najszybsza chyba, nie. Musi mieć trochę mniejszą wizję, no bro. No dobra, nice, nice, nice. Dołączać, dołączać. No nie, no dlaczego? No, no, dobra, no to czekamy. O. I'm ready. Jestem gotowy do killowania jakichś bambiczków. <laughs> Nie, no dobra. Tak! Yes! Po prostu się zamieniamy w jakiegoś bambicka. I pewnie HAJFON is impostor! Czekajcie na chwilę. Grassy Pond. Dobrze! Brawo! Nie, co mi tak spami, no? Ja nie mogę. No ja pierdzielę, no ja nagrywam odcinek! Dobra, nie, jeszcze raz mi ktoś zaspami, ja go wyciszę. Niech się uspokoją ci, co piszą. No przestań! Oni nas nie podejrzewają.
Bailando, bailando, amin. No przestańcie mi! Nie. Serio, mi każdy musi przeszkadzać, jak nagrywam odcinek. Ja pierdzielę. Nice! Nie no, napisał, że jestem. To... Ej, oni nas nie podejrzewają. O nie, najgorzej. Ojej, jakie zło. Nie no, ja ci jak zaraz. Nie no, przestań. Dobra, ostatnia gierka, widzowie. I kończymy odcineczek. Dobra. S, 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 S. Nie dołączać. Przestać! No ogarnij takiego, no ogarnij go, no. Nie, ja nie mogę. Jest! Ostatnia giereczka, ja mamy to. Nice! Bro, bro. No, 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 no. Spokojnie. O nie, to jest takie złe. To jest takie złe. To jest tak...
O nie! To jest najgorsze zło na świecie. Najgorsze zło na świecie. Najgorsze zło na świecie. O nie! O nie! O nie! O widzowie! O bratku! Ktoś tu wjechał na grubo. A ja jestem czysty. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Dobra, tu się zdradziłem i na pewno nie. On mnie widział. Przestań spamić. Sasy bot? A i myślę. Nie, no nie, oni wiedzą. Tak! Tak! A to jest wygrana? Tak, chyba tak. No to widzowie, kończymy! Do widzenia.